Środa, czwartego marca, w kolejnym wydaniu magazynu miejskiego wita Państwa Artur Kisielewicz. Zapraszam na szczegóły. A dzisiaj w wydaniu Dzień Patrona Szkoły, Otyliada. drugiego marca w Szkole Muzycznej odbył się koncert upamiętniający postać patrona szkoły. W hołdzie Juliuszowi Zarębskiemu zagrały wybitne osobistości europejskiej sceny muzycznej.
Rosyjska skrzypaczka Paulina Litwin-Kiełbasiewicz i pianista Andrzej Tatarski byli bohaterami recitalu, który drugiego marca odbył się w sali koncertowej imienia Ireny Dubiskiej. Tym koncertem społeczność szkolna uczciła swego patrona Juliusza Zarębskiego, dziewiętnastowiecznego kompozytora, autora słynnego kwintetu fortepianowego G-moll.
Tradycją jest, że obchodzimy Dzień Patrona. Zwykle Dzień Patrona obchodzimy w dniu dwudziestego ósmego lutego, w dniu urodzin Juliusza Zarębskiego. W tym roku nietypowo i nietypowo, nietypowe będą też koncerty. Dzień Patrona obchodzimy w tym roku w dwóch odsłonach. Pierwsza z nich już miała miejsce dzisiaj i rzeczywiście wystąpili artyści światowej sławy, można tak powiedzieć, aktualnie przed tournée w Monako i gościli, gościli w naszej szkole w wyjątkowym repertu-, repertuarze.
Program przedstawiony w Inowrocławiu za trzy tygodnie rozbrzmiewać będzie w Monako na jednym z koncertów kameralnych. Inowrocławianie nie muszą jednak jechać tak daleko, by posłuchać dobrej muzyki. Druga odsłona Dni Patrona odbędzie się już za kilka dni.
dwunastego marca o godzinie siedemnastej trzydzieści odbędzie się drugi koncert z cyklu obchodów Dzień Patrona Szkoły, na który bardzo serdecznie zapraszamy i podczas którego będą mieli okazję zaprezentować się absolwenci naszej szkoły. Koncert zatytułowany jest Absolwenci w muzyce i we wspomnieniach. Tak więc zapowiada się ciekawie. Zapraszamy serdecznie.
dwudziestego ósmego lutego punktualnie o godzinie osiemnastej w trzydziestu dwóch pływalniach w całej Polsce, w tym także w Inowrocławiu, ruszyła Otyliada, czyli nocny maraton pływacki.
Od osiemnastej do szóstej rano z soboty na niedzielę trwał w krytej pływalni Delfin nocny maraton pływacki Otyliada dwa tysiące piętnaście. dwudziestu sześciu uczestników pokonało w sumie blisko dwieście sześćdziesiąt tysięcy metrów. W tym roku zwyciężył Rafał Domeracki, który przepłynął trzydzieści jeden kilometrów. Pobił on rekord ubiegłorocznego zwycięzcy Daniela Gąsiorowskiego, który zajął trzecie miejsce w tym roku.
E, Startuję po raz drugi, w tamtym roku też się bawiłem w Otyliadę. E, Próbuję utrzymać wynik z tamtego roku.
Jeżeli będzie wszystko w porządku, to będę chciał wytrzymać do szóstej rano. Lubię bardzo pływać i zachęcam wszystkich do pływania.
W tegorocznej edycji inowrocławskiej Otyliady wystartowało dwudziestu sześciu zawodników w różnym wieku. Wśród nich najmłodsi byli ośmioletni Paweł Żabicki i dziesięcioletnia Zuzia Biernat. Najstarszy natomiast był wicemistrz inowrocławskiej Otyliady pięćdziesięciosześcioletni Marek Gardoń. Specjalne nagrody wręczono też najliczniejszej rodzinie, czyli Kasi i Marcie Dominiak.
Wizyta w krytej pływalni Delfin zakończyła środowy magazyn miejski. Dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Do zobaczenia.
W marcu ruszyły zapisy przedszkolaków i pierwszaków. Rekrutacja dzieci trzy i czteroletnich do przedszkoli, oddziałów zerowych, dzieci pięcioletnich, a ponadto do klas pierwszych szkół podstawowych trwa do trzydziestego pierwszego marca. Bogata oferta edukacyjna, dbałość o prawidłowy rozwój wychowanków, pięknie wyposażone sale i doskonale wykształcona kadra sprawiają, że inowrocławskie szkoły i przedszkola są jasnymi punktami na edukacyjnej mapie naszego miasta. Edukacyjny alfabet dziewięciooddziałowego przedszkola numer dwadzieścia Kujawskie Dzieci, mieszczącego się w budynkach przy ulicy Wojska Polskiego trzynaście A i Alejnika trzynaście, najlepiej podsumowują dwie litery: A jak atrakcyjne programy nauczania, Z jak zapewnienie dzieciom wszechstronnego rozwoju.
Więc jak sama nazwa wskazuje, istotą naszej działalności jest uwrażliwianie dzieci na piękno kultury regionalnej oraz poznawaniu dziedzictwa Kujaw poprzez kultywowanie tradycji kujawskich. Z tego względu organizujemy dla dzieci różnorodne święta i uroczystości, to jest na przykład święto plonów, dożynki, gaik, majk, chodzenie z kogucikiem, podkoziołek czy wesele kujawskie. Aktualnie realizujemy projekt Rok Obrzędowy w tradycjach kujawskich, do którego zaprosiliśmy inne chętne przedszkola i placówki. Współpracujemy z Centrum Dziedzictwa Kujaw Zachodnich oraz zespołami ludowymi, którzy chętnie do nas przyjeżdżają z repertuarem piosenek kujawskich i nie tylko. Propagujemy także działania proekologiczne, dlatego realizujemy teraz zadania, które mają na celu osiągnięcie przez nas certyfikatu Zielonej Flagi. W tym roku jesteśmy też nominowani do tytułu Władysława. Mimo naszego oczywiście zamiłowania do regionalizmu, jesteśmy przedszkolem nowoczesnym, który posiada bogaty kalendarz imprez, co sprawia, że w dniu takiej uroczystości nasze przedszkole zmienia scenografię, dekoracje. W tym dniu od samego rana dzieci, jak i rodzice są zapraszani do udziału w zabawach, konkursach. Także w tym dniu dzieci otrzymują drobne upominki i niespodzianki.
Nasza kadra pedagogiczna realizuje wiele ciekawych programów autorskich, wykorzystujemy innowacyjne metody pracy z dziećmi, prowadzimy także nieodpłatne zajęcia dodatkowe z pomocą wolontariatu rodziców i uczniów zespołu szkół ponadgimnazjalnych numer cztery z zakresu logopedii, języka angielskiego oraz rytmiki. Chętnie włączamy się także w wszelakie akcje mające na celu pomoc osobom potrzebującym. Wspieramy także schroniska dla zwierząt. Naszym celem jest wszechstronny rozwój dziecka, rozwijanie talentów, a eliminowanie deficytów poprzez pracę korekcyjno-kompensacyjną.
Dostrzec talent i stymulować rozwój zdolności dziecka. Takie zadanie stawiają sobie nauczyciele oddziału przedszkolnego przy Szkole Podstawowej numer dziewięć w Mątwach.
W ubiegłym roku nasza szkoła przystąpiła do programu Szkoły Odkrywców Talentów. Dostaliśmy ten tytuł i oczywiście wszystkie zadania, które realizowane są w szkole, służą temu celowi, żeby ten program realizować. W związku z tym, że przedszkole jest przy naszej szkole, to przedszkole również bierze udział w tym programie. Dzieci od najmłodszych lat realizują, rozwijają swoje talenty. Szkoła również jest laureatem, zdobyła certyfikat Zielonej Flagi. Jest to taki program ekologiczny i również nasi przedszkolacy biorą w tym udział. Dzieci same przygotowują zdrową żywność, pielęgnują rośliny, które są przy szkole, w ogródku przyszkolnym i rośliny, które mamy w szkole. Zakładają różnego rodzaju hodowle, karmią zimą ptaszki, oczywiście nie w tym roku, bo pogoda na to nie pozwoliła, ale opiekują się również zwierzętami, które są przy szkole. Baza przedszkola jest świetnie wyposażona. Oprócz przestronnych sal, które są przystosowane do wieku dzieci, są kolorowe, pięknie przyzdobione przez naszych nauczycieli, znajdują się również nowoczesne techniki nauczania. Dzieci mają do dyspozycji tablicę interaktywną, na której świetnie pracują.
Przedszkole numer czternaście Muzyczna Kraina to cztery budynki z główną siedzibą przy ulicy Świętego Ducha osiemdziesiąt sześć i placówkami przy ulicy Jacewskiej szesnaście, Skłodowskiej Curie czterdzieści jeden i Poznańskiej czterdzieści siedem. Nauczyciele poprzez nowatorskie metody pracy stymulują rozwój dzieci. Placówka przy ulicy Jacewskiej jako jedyna w mieście od tego roku szkolnego prowadzi grupę metodą Montessori we współpracy z Warszawskim Instytutem.
Głównym założeniem pedagogiki Montessori jest uczenie przez działanie. Wychowankowie zdobywają wiedzę, kompetencje, umiejętności i doświadczenie poprzez własną, samodzielną, spontaniczną pracę. Aktywność w przemyślonym środowisku pedagogicznym przy współpracy nau- z nauczycielem. Nauczyciel nie narzuca działania, podąża za dzieckiem, jest jakby przewodnikiem w zdobywaniu wiedzy na temat świata.
To właśnie samo dziecko skierowało uwagę Marii Montessori, zwracając się do niego, do niej z prośbą: e, pozwól mi zrobić to samemu. Słowa te stały się jakby motywem przewodnim pedagogiki Montessori. Dziecko, realizując te słowa, staje się wolne i samodzielne. W naszym przedszkolu realizujemy program y, powszechnej dwujęzyczności, dwujęzyczne dzieci, wprowadzając dziecko w świat języka angielskiego równocześnie z językiem polskim. Chciałabym podkreślić, że nasze przedszkole jest y, propagatorem tego programu. Poza tym y, prowadzimy wiele programów własnych, między innymi z edukacji teatralnej, plastycznej, muzyczno-tanecznej, rozwijając uzdolnienia i talenty. Wykorzystujemy w naszej pracy z dziećmi odimienną metodę nauki czytania doktor Ireny Majchrzak. Kładziemy nacisk na działania ekologiczne, wykorzystując programy i projekty. Jesteśmy prekursorami Święta Drzewa na terenie naszego miasta w y, współpracy z klubem Gaja. W ramach realizacji koncepcji muzycznej naszego przedszkola nauczamy gry na flażoletach, dzwonkach we wszystkich grupach wiekowych.
Od dwa tysiące piątego roku przedszkole numer cztery z oddziałami integracyjnymi Słoneczko przy ulicy Kusocińskiego jedenaście szczyci się tytułem krajowego lidera integracji. W tej dziewięciooddziałowej placówce dzieci zdrowe współuczestniczą w zabawie i nauce z dziećmi niepełnosprawnymi.
Placówka zatrudnia wykwalifikowaną kadrę pedagogiczną. Nauczyciele ciągle doskonalą swoje umiejętności bądź zdobywają kwalifikacje na kursach kwalifikacyjnych. Pracujemy w oparciu o program wychowania przedszkolnego zgodny z podstawą programową. Naturalnie w placówce realizowanych jest osiemnaście programów własnych nauczycieli, stąd bogata oferta edukacyjna zajęć dodatkowych, takich jak język angielski, socjoterapia, rytmika z elementami zumby, także taniec towarzyski i wiele innych form aktywności. W przedszkolu dzieci mają możliwość korzystania z zajęć terapeutycznych, zajęć wczesnego wspomagania rozwoju, zajęć w ramach indywidualnego rocznego przygotowania przedszkolnego, także zajęć rewalidacyjnych. Dzieci y, uczestniczą w terapii prowadzonej przez pedagoga, y, psychologa, neurologopedę, tyflo i surdologopedę, także przez y, rewalidanta ruchowego. Zajęcia odbywają się w specjalnie bogato wyposażonych gabinetach terapeutycznych, takich jak gabinet psychologa, pedagoga, gabinet rehabilitanta ruchowego, który jest takim atutem tej placówki, potocznie zwanym U G U L, czyli Uniwersalny Gabinet Usprawniania Leczniczego, w którym odbywają się zajęcia terapii indywidualnej, a w małych zespołach także gimnastyki korekcyjnej.
Placówka dysponuje bogato wyposażonymi salami zabaw i zajęć. Sale pozbawione są zupełnie barier architektonicznych, łazienki dostosowane do potrzeb dzieci niepełnosprawnych. W placówce znajduje się także sala doświadczenia świata, gdzie prowadzone są zajęcia stymulacji polisensorycznej. W miesiącu marcu, kwietniu, wiosną tego roku dzięki wsparciu organu prowadzącego pragniemy doposażyć plac zabaw w kolejne urządzenia zabawowe, takie jak wagonik, huśtawki dla dzieci, ale także zieloną architekturę, altanę dostosowaną do potrzeb dzieci niepełnosprawnych. Wychodząc naprzeciw oczekiwaniom rodziców, pragniemy zaspokajać potrzeby dzieci, ale także spełniać właśnie te oczekiwania rodziców. Stąd od tego roku rekrutacją objęto dzieci niepełnosprawne w wieku trzech lat.
Każdy uczeń jest dobry na miarę swoich możliwości. To motto przyświecające kadrze z Zespołu Szkół Integracyjnych przy ulicy Krzymińskiego cztery. Działalność dydaktyczno-wychowawcza i opiekuńcza stawia na dobro ucznia i dostrzeganie jego indywidualnych potrzeb.
Szkoła Podstawowa Integracyjna jest szkołą nieposiadającą obwodu. Przyjmujemy wszystkie dzieci zamieszkałe na terenie Inowrocławia. Specyfiką szkoły są klasy integracyjne, w których uczy się maksymalnie dwudziestu uczniów, w tym od trzech do pięcioro uczniów niepełnosprawnych. Uczniowie niepełnosprawni są to uczniowie, którzy posiadają orzeczenia o potrzebie kształcenia specjalnego wydane przez poradnię psychologiczno-pedagogiczną w Inowrocławiu lub inną poradnię psychologiczno-pedagogiczną na terenie całego kraju. Może to być zarówno poradnia publiczna, jak i niepubliczna, czyli prywatna. W szkole oprócz ramowego planu nauczania realizujemy również szereg zajęć pozalekcyjnych, które związane są z rozwijaniem zainteresowań uczniów, jak i zajęć, które związane są ze wspieraniem rozwoju tych uczniów, którzy być może będą mieli na pierwszym etapie edukacyjnym trudności z nauką. W szkole odbywają się zajęcia specjalistyczne z zakresu pomocy psychologiczno-pedagogicznej, zajęcia sportowe, wiedzowe, artystyczne. Także Szkoła Podstawowa Integracyjna jest szkołą, w której jest miejsce dla każdego ucznia, ponieważ naszą dewizą jest to, że każdy uczeń jest dobry na miarę swoich możliwości. I naszym głównym celem jest odkrycie tych jego możliwości, rozwijanie ich i I celem naszym jest również to, żeby każdemu dziecku dać szansę.
Przedszkole numer dwa u Jasia i Małgosi przy ulicy Harcerstwa Polskiego sześć A pierwszego września dwa tysiące piętnastego roku rozpocznie czterdziesty ósmy rok swojej działalności. Jedno z najstarszych przedszkoli w Inowrocławiu jest placówką przyjazną i innowacyjną.
Misją przedszkola staramy się spełniać dziecięce marzenia, inspirując dzieci do podejmowania wysiłków w celu ich realizacji. Stąd też liczne zajęcia dodatkowe, niepłatne, ukierunkowane na rozwijanie zainteresowań i uzdolnień dzieci oraz wspierające ich wszechstronny rozwój. Należą do nich między innymi zabawy z językiem angielskim, warsztaty teatralne, dramowe, rytmika, warsztaty taneczne i plastyczne, a także zajęcia specjalistyczne, takie jak terapia logopedyczna i gimnastyka korekcyjna. Bajkowa nazwa przedszkola zobowiązuje, dlatego też położyliśmy nacisk na pobudzanie zainteresowań dzieci literaturą dziecięcą. Przedszkole od początku włączyło się w akcję Cała Polska czyta dzieciom, jesteśmy też członkiem klubu czytających przedszkoli. Z inicjatywy nauczycielek i przy wielkim wsparciu ze strony rodziców powstała także biblioteka przedszkolna. Współpracujemy również z Biblioteką Miejską i od kilku lat organizujemy comiesięczne spotkania z teatrem. Przedszkole kładzie także nacisk na działania związane z ekologią i ochroną środowiska, czego potwierdzeniem jest uzyskanie międzynarodowego certyfikatu Zielonej Flagi. Za podejmowanie inicjatyw skierowanych na rozwijanie postaw prozdrowotnych, wiele działań na rzecz usportowienia dzieci otrzymaliśmy tytuł Przedszkola w ruchu. Promujemy także zdrowe żywienie. Przygotowywane w przedszkolu posiłki są zgodne z normami żywieniowymi dla dzieci w wieku przedszkolnym. Organizujemy obchody Dnia Zdrowia, uczestniczymy w programie Kubusiowi Przyjaciele Natury. Naszą tradycją są obchody Dni Piernika, obejmujące zapoznanie dzieci z legendami piernikowymi, smakami i zapachami związanymi z tym przysmakiem, warsztaty piernikarskie, w których uczestniczą zarówno dzieci z naszego przedszkola, jak i też dzieci z przedszkoli zaprzyjaźnionych. W czasie warsztatów gościmy królową Jadwigę, która adeptów sztuki piernikarskiej pasuje na nadwornych piernikarzy. Podsumowaniem obchodów jest konkurs związany z piernikiem, natomiast same przysmaki konsumowane są w czasie wigilii przedszkolnej.